Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na razie jest słabo, ale zaraz się rozwiniemy. Słuchajcie, jestem tak zwanym technicznym. Tak zwanym technicznym jestem i jestem tu po to, żeby zagaić w tym czasie, jak oni będą tam wszystko przestawiać. Czyli musimy się jakoś w tym czasie zająć. W tym czasie. Najlepiej zająć się tak, że ja będę gadał, a wy będziecie siedzieć i patrzeć, nie? Nic z tego. Tym razem będziemy się inaczej zajmować. Wy będziecie pracować, a ja będę patrzeć. Słuchajcie, jest taka fajna piosenka, która zaczyna się od takiego fajnego dźwięku na hi-hacie miotełką. Kuba, możesz? Nie tak. Cs. Tak, o. O, już lepiej, ale tak spróbuj tak, cs, tak pojechać tą miotełką. O, właśnie coś takiego. Jakbyś tak przejechał tą miotełką po tej hi-hacie w koło. Tylko tak głośniej. Słychać coś? Trochę słychać, nie? Dobra. Ile miał Pan Jezus lat, jak powołał świętego Piotra, dzisiaj jest Piotra Pawła? Ile miał lat? Ile? 30. Tak? Ile miał lat? Jeszcze raz wszyscy razem. A gdybyście mieli, to teraz szepnąć komuś, ale tak, żeby z daleka słyszał. Nie jest to to samo, co na hi-hacie miotełką? Spróbujemy jeszcze raz. 30. A spróbujemy to teraz zrobić tak lekko rytmicznie. 30, 30, 30, 30. Świetnie. Trochę was słabo słychać. Ten hi-hat na razie mi jest za głośny jeszcze. Kuba, czekaj. Ja bym chciał was głośniej słyszeć. W końcu macie pracować, macie być chórem. I 30. Świetnie. Na razie wystarczy. A teraz same takie cs. Dobra. Ja będę wam pokazywał, a wy będziecie robić, jak pokażę prawą ręką, moją prawą, tam gdzie mam zegarek, ja mam na prawej zegarek, to będzie takie cs. Dobra? A jak pokażę lewą ręką, to będzie 30, 30, 30. Dobra? Spróbujemy.
Dobrze, teraz. Świetnie. A teraz zobaczymy dalej. Gwiazda. Dobra, spróbujemy. Świetnie. Teraz tak. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Piosenka jest w ogóle o tym, jak Eliasz, prorok, idąc z Elizeuszem, przechodzi przez Jordan, a potem Pan Bóg na ognistym rydwanie zabiera go do nieba. Zniż się, rydwanie mój, aby zabrać mnie stąd. I teraz zobaczymy. Swing low. 30, 30. Miała być ta ręka, dobra. Spróbujemy. <laughs> Okej. Ja nie będę trzymał ręki do góry, ale wy kontynuujcie. 30, 30, 30, 30. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. I looked over Jordan and what did I see? Coming for to carry me home. A band of angels coming after me, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. If you were there before I do, coming for to carry me home. Tell all my friends I'm coming too, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Chórku nie słyszę.
Brawa dla was!